Witajcie widzowie w pierwszym odcinku nowego sezonu Walki Robotów. Dzisiaj w startowym odcinku do tego sezonu przeprowadzimy legendarną walkę, w której będzie brał udział nowy robot, który dołącza tu w drugim sezonie i będzie on walczyć o matko, z robotem z pierwszego, czyli z samochodem bojowym. A ten tutaj gentleman znowuż nazywa się Sumobot. A zatem pewnie zapytacie się, widzowie, po co ja nagrywam to podwójnie? No po co? Bo się mrówki pocą. Znaczy, żeby był war. I teraz aktywujemy war. Nagrywać war. A Sumobotem steruje pan Bartosz. A kto steruje samochodem bojowym? Ja? Aha, dobra. A zaś samochodem bojowym steruję ja. Ta, ta, ta. A zatem zacznijmy naszą walkę. Tylko tu... Okej. Może być. Tylko tu jeszcze arenę przeniosę. Dzień dobry, siema. Dobra. 3, 2, 1. Walka start! Uwaga, samochód bojowy próbuje wykiwać Sumobota, zachodząc go od tyłu i rozdzierając mu kable. I uwaga, samochodowi bojowemu rozpadają się koła, co nie uznane zostaje przez sędziego za przegraną. Nagle samochód bojowy już bez kół atakuje Sumobota od tyłu i się rozlatuje, ale samobójstwa się nie liczą w naszych walkach. <laughs> I czy wszystko widać? Powiedzmy. Uwaga, jeszcze od teraz jeszcze jedna część odpadnie samochodowi bojowemu i on przegrywa. Uwaga. I uwaga. Samochód bojowy został pokonany. Czas zatem rozpocząć rundę drugą, czyli finałową. A zatem czas na rundę finałową.
Sumobot, proszę tu wrócić. Z powrotem na arenę. Szybciej. Czekam. Kopnę. Te roboty to nieznośne, nie? Dobra, starczy. Muszę się ustawić. I uwaga. Nagrywa się. War normalne. Dobra. 3, 2, 1. Walka 1. Czekać, proszę. Dobra, walka start. Ta, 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 ta. O! Cios krytyczny! Samobójczy! Ta, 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 ta. Samochód bojowy bardzo się rozleciał, co jednak póki co wszystko jest dobrze, ale samobóje się nie liczą. Te wszystkie ciosy, te wszystkie części, jakie on stracił, to są samobójcze, a samobóje się nie liczą. Zatem, o, uwaga, czyżby Sumobot przegrał, czyżby? Jak wjechał na samochód bojowy? Nie dając osobie, która nim steruje, czyli mi, nim sterować. Jednak został on tak porozjeżdżany, że już nie da się nim w żaden sposób sterować. I tak oto Sumobot oficjalnie okazał się lepszym i potężniejszym robotem od samochodu bojowego. Znaczy samochodu bojowego. Tak. A zatem jeśli chodzi o ten odcinek, to już byłoby na tyle. Pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, suba, a ja się z wami już na ten czas żegnam. Pa, pa!